Vintage zahacza datowaniem o część moich zainteresowań, czyli spotykamy się gdzieś na początku XX wieku, dlatego dzisiaj będzie o torebkach vintage. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Twarda obwaluta, milusi papier, to dla dotykowców informacja. Treść. Czekajcie, poczekajcie. Ułożona dekadami. Macie tu sporo obrazków, zarówno w wersji zdjęciowej, jak i ilustracji. To jest taka mieszanka właściwie wszystkiego. Oprócz tego macie dużo drobnego druku, żeby nie było. Więc wiecie, ja nie mogę powiedzieć, że moje czytanie po angielsku to jest jakoś rewelacyjnie, że mi się, ach, jak super mi się czyta książki po angielsku i w ogóle... Dla mnie to jest jednak droga przez mękę. Ale z tego, co fragmencikami sobie poczytałam, no to to jest rzecz godna polecenia. W każdej dekadzie macie czasem podrozdziały. Czasem one są o projektantach, czasem o jakichś tworzywach, no ale generalnie, jak sami widzicie, o, przelecę trochę. Jest naprawdę masa, masa ilustracji. Z tej książki możecie się naprawdę sporo dowiedzieć. No to to już są datowania, które nie są moje absolutnie. Takie, Boże, współczesność. Kto to wymyślił? Współczesność. No ale wiecie, jeśli ktoś się zajmuje strojami albo akcesoriami, albo jednym i drugim, albo modą vintage, to ja tę książkę serdecznie polecam.